Witam wszystkich, którzy mają chęć oglądania tej krótkiej relacji z naszej wyprawy na zachodni koniec Europy. W tym roku moja małżonka Katarzyna zaplanowała Wielkanoc i wspólne śniadanie w niedzielę wielkanocną nad Oceanem Atlantyckim, a dokładnie na przylądku Cabo da Roca. Jak niektórzy wiedzą, wszystkie decyzje mojej żony podejmujemy wspólnie, więc nie ma o czym gadać. Przylądek Cabo da Roca to najdalej na zachód wysunięty punkt lądu stałego Europy. Wyruszyliśmy z naszej bazy spod Tarragony w Hiszpanii. Nie robiłem relacji z dojazdu do Portugalii, gdyż zajęłoby to bardzo dużo czasu. Cztery dni zajęła nam droga na dojazd do Faro, miasta w południowej Portugalii. Stąd też zaczyna się relacja. Dojazd nie był lekki, pogoda taka sobie, niska temperatura, pięćdziesiąt procent przejazdów w deszczu. Z Faro jechaliśmy przez Lagos do Sintry, po drodze zahaczyliśmy Lizbonę. Do Lizbony wjeżdżaliśmy przez most o nazwie dwudziestego piątego kwietnia. Most nad rzeką Tag. Starszy most oddany do użytku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Nowy most Vasco da Gama oddany jest do użytku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Leży kilkanaście albo więcej kilometrów na prawo od ujścia rzeki Tag. Ale nie udało się nam nim wjechać. Źle nawigacja mnie poprowadziła, albo też źle ją ustawiłem. Za wjazd na mosty należy wnieść opłaty. Żeby było ciekawie, w jedną stronę do Lizbony wjeżdża się za opłatą, a w powrotnej drodze jedzie się już za darmo. Na powrocie jechaliśmy już mostem Vasco da Gama.
Po pokonaniu mostu fotka na początek Lizbony, prawa strona Lizbony.
Twój telefon zapieprzył gdzieś tu.
Jezus, jak ja jestem prze- przemarznięta, to... Ja już myślałam, że już nie dojadę dzisiaj. Naprawdę, dzisiaj to mam wszystkiego dosyć. Kurde, ty, ja miałam tu telefon.
No i dojechaliśmy do Sintry.
Dobrze siedziałeś na motorze.
A tu widok z okna łazienki z naszego pokoju. A w nocy pociągi też jeździły. Wyobraźcie sobie, jak to ciekawie było. Spójrzcie po prawej stronie na ten, moim zdaniem, super tramwaj, tylko czy on nie jest sprzed drugiej wojny światowej?
No i dojeżdżamy do skrzyżowania, gdzie należy skręcić w prawo. Katarzyna o tym wie. <clears throat> Może jeszcze inni wiedzą ludzie? Ale moja nawigacja i ja o tym nie wiem. W związku z tym poprowadziłem naszą ekspedycję jeszcze kilka kilometrów w dół do miasteczka, gdzie należało zawrócić i pojechać drogą, którą <clears throat> wcześniej mieliśmy skręcić. No cóż, błędy się popełnia, a za błędy należy zapłacić paliwem. I po pokonaniu tysiąca sześciuset kilometrów z bazy w Hiszpanii dojechaliśmy do zaplanowanego już od dawna punktu, który żeśmy stwierdzili musimy odwiedzić, zaliczyć. A poza tym każdą Wielkanoc chcemy spędzić gdzie indziej. Wypadło tym razem, że znaleźliśmy tyle czasu i chęci, żeby przyjechać właśnie na ten najdalej wysunięty punkt Europy na zachodzie. Szukaliśmy jeszcze miejsca, gdzie można byłoby usiąść i spokojnie zjeść to śniadanie. Pogoda nie była najlepsza, ale na ten moment nie padało, a to już było bardzo ważne. Znaleźliśmy taką plażę nieopodal przylądka, gdzie mogliśmy spokojnie się przejść i przygotowane przez Katarzynę śniadanie wielkanocne spokojnie skonsumować nad brzegiem oceanu. Jak widać, mozolnie przygotowane śniadanie. Przedtem jeszcze fotki nad tym brzegiem, gdzieśmy się zatrzymali. Tutaj już mamy stół.
I wcinamy. A jeszcze nasz kolega też załapał. No cóż, teraz <clears throat> czterodniowy powrót. tysiąc osiemset kilometrów na powrotnej drodze. Dziękujemy wszystkim, którzy zechcieli z nami być przez te parę minut tej relacji. I do zobaczenia. Następna relacja z Rumunii.